Siemanko, jestem Vertez, ze mną jest Purpose.
Hello.
Zielu, zielu i witamy was na mapce Escape. Tak, dawno nie było Escape'ów, są Escape'y, jest Purpose i jest zabawa. Tak. Mapka to jest Escape by Maniumek i Purpose powie nam, jakie tutaj są zasady.
Dobra, pozdrawiam. Zasady. Niszcz tylko bloki gliny i te wskazane. Nie cheatuj, punkty, diamenty, nie stawiaj żadnych bloków. Max dwie osoby, to ci się przyda. To, to ci się przyda.
To, to nam się przyda. Troszkę ci minimalnie ścinało, ale nie ma tragedii.
Ech, ten stary komputer, no.
<laughs> Ale myślimy, myślimy, że damy radę, tak?
Czekaj, Hmm. To fajnie, bo ja mam w tym momencie game moda, już trzeba go <laughs> wyłączyć.
<laughs> Okej.
Oj tam, oj tam.
Okay. Zadanie pierwsze, winda wodna, wejdź w dziurę nad toba.
Nad toba. No dobra, no to...
Nad toba była impreza. And I like that impreza.
Aj, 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 twoja woda mnie znosi.
I don't care. <laughs> Zaraz moja woda uratuje przyszłość.
Ach, to...
Aj. Le, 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 le spadły. Wow. Ta, ta winda wodna jest...
Ty, ciekawe, bo moja woda się zatrzymała w powietrzu.
Bo chyba masz lago pseudozaura. Kurde, moja...
Nie, nie mam laga, bo, bo normalnie sobie po twojej wchodzę i wszystko fajnie, ale normalnie ten.
A, jest, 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 jest. Dobra, moja woda jest mistrzem. Tak, moja woda jest mistrzem. Możesz po mojej wodzie.
To skorzystam z twojej.
Tak, nie wiem, czy ją zabierać, ale może zabiorę. Może się przyda.
Zabierz, ja też jeszcze jedną mam w razie czy to.
Okej.
Zadanie drugie. Hop. No to hop.
Hopa!
A jakbym nie trafił?
No to byś przegrał <laughs> misję.
<laughs> Przegrałem internety.
Tak, co to jest? Witaj, jesteś w starej i opuszczonej chacie. Twoim zadaniem będzie zdobycie skarbów. Aby zdobyć łupy, musisz pokonać długi tor przeszkód.
Au, już mnie to boli.
Au.
Bo mnie to boli, nie?
Mm, zadanie, patrz pod nogi. Ty. Nie wejdź na żadną płytkę, albo cię zjedzą dziwne stworzenia. Brawo! A ty jak tam? Od, te, od tego T N T się ścięło na Skype'ie.
Cio. <laughs>
Zadanie cztery. Do zdobycia skarbów musisz przejść jeszcze kilka etapów. Ja mam kolejeczkę, a ty co masz?
Ja też mam kolejeczkę.
To jedź tą kolejeczką. Czekaj, mamy dwie drogi. To ja pojadę prawą, ty lewą, co?
Dobra, spoczko.
Au, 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 au.
Ła, ła, ła. Dostajesz obrażenia też?
Au, tak?
Ała.
Jadę, jadę. Tak.
Dobra, ja też. Ja, ja też jestem, czyli w to samo miejsce dojechały.
Jestem. No tak, tylko że innymi ałkami. Nie ma peacefula, umiesz to na szybko ogarnąć?
P, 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 Difficulty set set zero. Yy, czekaj, czekaj, difficulty po prostu zero.
Mm.
Ha!
Dobra. Ja sobie coś zjem, żeby odnowić.
Set difficulty to peaceful.
I git. Co my tu mamy?
No ja też.
Udało ci się przejść przez starą kolejkę. Teraz musisz znaleźć zakopany skarb, a potem zabrać go do swojej kryjówki. To jest glina.
A możemy, właśnie, możemy niszczyć glinę.
Glinę... Tak, o, jak się u mnie świeci ta glina. <laughs> Jakie ogromne.
O, dwa diaksy.
Tak, to ja zobaczę, co u mnie. A, dobra. To ty masz łupa, ja mam przejście.
To już dalsza droga.
Zadanie pięć. Łopata w dłoń i znajdź skarb.
A czekaj, aha, łopata w dłoń, no tak, tylko...
Hmm, to weź sobie łopatę stąd.
Może diaksowe coś zrobimy.
Nie. Wolę mieć łupy na y, później.
Dobra. Wiesz co, tylko że to chyba tutaj głębokość nie ma znaczenia, to trzeba całe przekopać.
Mhm. No. Spoko.
Najwyżej nam padną łopaty, będziemy kopać łapami.
A co? Jak dzieci.
Mm. Piasek, bawimy się piaskownicy.
Piaskownica! Gosiu, baw się!
<laughs> Ziomek R B K.
<laughs>
Oglądałeś ziomka R B K kiedyś?
E, to jest... Nie mam pojęcia.
Polecam. Gość jest przekozak. Wzrok na buciki.
A to taki ziomek M T V, czy który?
No, ziomek M T V dokładnie.
A, no to oglądałem. A mam gravel.
Masz gravel? Masz skarb?
Yes. Czy przekopać gravel?
No chyba tak, bo jak na razie to widzisz w ogóle w zasadach, żeby nie stawiać żadnych klocków, to jak mamy wrócić na górę nie stawiając żadnych klocków w tym momencie?
Co mnie to obchodzi?
Będziemy latać.
Tak. Ech.
Co, znalazłeś tam coś?
Czekaj. Bo mnie tam się dynia podoba.
To jest ten skarb. O, jest skarb, znalazłem.
Tak.
Wow, ile diaksów!
Gdzie skarb?
Ile złota!
A, byłem blisko.
Ahaha. Mamy czternaście diaksowych tych.
E, spoko.
Podsadzamy się diaksową tą.
<laughs> Ale yy, otwórz.
Dźwignię mam, też mam.
Otwórz, Zbigniewie. <laughs>
Zły skarb. Uciekaj. E?
A, to była pułapka skrzyniowa. To uciekaj.
Aha, no to fajnie.
Chyba.
Znaczy, bo ja nic tam nie słyszę, żeby wybuchało.
Ja też, zresztą jest peaceful. Jak tu fajnie jasno.
No ja mam ustawione cheaterskie brightness dziesięć tysięcy.
I... A. Wiesz co, też z tego korzystam, ale z reguły na S G. I z reguły jak to właśnie wyłączę, jak mam teraz wyłączone, to, to zapominam wyłączyć.
<laughs> Witaj.
Witaj na swojej wyspie, schowaj skarby do skrzyni. No to chowaj, purpose.
Zadanie szóste. Schowaj łupy tutaj. Dobra, tu są jeszcze jakieś dwie dziurki do wykopania.
Hop. No i tu mam hopa, a ty masz co masz?
Diaksy.
Co ten purpose? Same diaksy. Jak ty na survivalu tych diaksów nie znajdziesz, to tutaj same diaksy.
<laughs> No widzisz, ja jestem...
Co to są za dwa wyjścia? Witaj z powrotem. A, to później wrócimy jeszcze tutaj. Okej.
Przypuszczam, że tak. Widzisz, ja po prostu mam rentgen diaksowy w oczach. Hop.
Czekaj, zrobię, zrobię no... Dobra, nieważne.
Co zrobi?
Nieważne, to jestem za tobą. Czeka cię jeszcze kilka zadań logicznych w drogę. Zadanie siedem. Ile małych pikseli mają sześciany w Minecraft?
O kurna.
szesnaście.
Mały. No chyba nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
A masz teksturpaka małego?
Nie, szesnaście.
No.
szesnaście, masz rację.
Bo u mnie trzydzieści dwa na przykład w Faithful, ale... Ech.
Ale się nie, nie, nie otworzyło nic.
Że trzydzieści dwa? Też nic. Zrobili nas w kulę. A może oba?
Czekaj, czekaj. Zadanie siódme. Hmm, jak piksele mają sześciany Minecraft? No bo teoretycznie oba, no bo to zależy od texture packu.
Mhm. Ale zrobił szesnaście, więc powinno od razu i tak działać.
Sprawdzę, co za tą ścianką jest. No i tak, czekaj, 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 czekaj. Ty no, tutaj one się... Co? Trochę to jest bez sensu zrobiony mechanizm. No, ale szczegół, nie?
Hmm.
Widziałeś? On się tam tylko do...
No on do drzwi nie idzie. Czekaj, może... Czekaj, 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 ja to naprawię. Odejdź, odejdź, odejdź.
O! I teraz będzie szesnaście, prawidłowa odpowiedź.
Hmm, czekaj. Ja tu mam kminę.
I? Dalej nie otworzyły.
Josana w...
<laughs> Coś modził tutaj ten...
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. To jest ściana, a tu powinno... A dobra, dobra, dobra. Czekaj, już, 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 już.
No.
Czekaj, jedno dalej chyba.
Hmm. Dalej nic.
Potrzebuję jednego tego.
No to skopiuj. Już mam.
Mam, mam.
O, otworzyły się.
Tak, panie twórco tej mapy zwaliłeś.
<laughs> Zero.
<laughs> Może o to chodziło?
No.
Wynik działania dwadzieścia dwa razy trzydzieści trzy razy czterdzieści cztery.
Ta. <laughs> Ja obstawiam, że to po prawej. <laughs> Jest, dobrze, ja dobrze liczę.
<laughs> Dobry, dobry.
Słuchaj.
Zresztą i tak by nas nic nie zabiło, nie? Także możemy strzelać. Zadanie dziewięć, hop.
Hop. No to hop.
No to hop. Zadanie dziesięć, zabawa ze slime ball. Mam dwa slime balle. Chcesz jednego, masz.
I co mam z nim zrobić? A co się robi ze slimeballem?
Ja chyba go tam trzeba wrzucić.
A, to...
Ale z...
<laughs> Super!
<laughs> To jeszcze nie koniec, kolego. Zadanie jedenaste, parkour. Oj.
O, ja mistrz parkura. Parkour naprawdę dla mnie.
Czekaj, nie skacz do mnie.
Jest! Zadanie dwanaście. To nie pomyłka. Przejdź sprintem przez lawę. Come on! Dobra, już.
Tam jest coś jest z tyłu? Nie zabije mnie ta lawa.
Jest woda, jest woda.
Ach, dobra.
<laughs> Zadanie dwana-, trzynaste. To nie jest parkour.
A co to?
Wow, to jest chyba... Cześć, chciałbym cię wkurzyć.
<laughs> No tak właśnie, czekaj, bo to... Hmm. To nie jest parkour.
No, rozkmin coś.
Czekaj, to nie jest parkour. Może to...
To jest... To jest coś... To jest coś.
Hmm.
Fajnie byłoby...
Wiesz co, ja sobie tu ustawię set home'a. W razie czego.
Aha. A jest set home?
Jest.
To czego tu się bać?
Palę, palę się, palę się. I się spaliłem.
A ja mam laga.
Czekaj, jestem z powrotem. Przeszedłeś?
<laughs> Miałem laga i mnie nie spaliło.
Jaki farcik, no.
Czemu przez T P A? Mogłeś T P po prostu.
No wiem, ale chciałem już udawać chociaż grzecznego.
No już serwerowo tak. E, wykop skarb. Czekaj, teksturpaka Brema sobie załapię. Albo już nie. Bo w teksturpaku tego Brema co dał? To nie ma...
No.
E, jak to się nazywa? Ogień jest strasznie malutki.
No co ty?
Mhm.
Kup, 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 kup. To ja tam miałem diaksy.
No bo teksturpak Brema, no nie, to jest po prostu jakiś inny teksturpak z neta, tylko tak się ludzie pytali o, o jego teksturpak, więc że nazwał go swoim.
<laughs> Taka mała reklama się odpaliła.
<laughs> No. Pozdrawiamy Brema, tak.
Bo to...
<laughs>
Pozdrawiamy Brema, pozdrawiamy.
Choć jakieś dziury tutaj są.
Z wariata zwariowanego.
A co?
Co się będzie patyczkowało?
No.
Ma ochotę, to krzyczy. Czekaj, bo to jest jakieś dziwna tam mapa.
Chyba gdzieś spadłeś.
No spadłem niżej, też jest dirt i nie wiem, czy to dobrze idę, czy idę tu. Dziwne to to jest ten map. Nie sądzisz?
E, sądzę, że nie tak, co?
Że mapa mówię.
Hmm?
Przerywa mnie?
No, troszkę cię przerwało.
Mówię, że dziwna mapa.
A, no tak. <laughs> To już zauważyliśmy po tym, jak zagadka nie działała.
Mhm, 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 mhm. Skończyła mi się łopata.
Czekaj, rzucę ci moją. Czekaj, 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 masz.
Dobra. A, tylko że tu jest na jedno użycie.
Oj, znalazłem. Pustą skrzynię.
Pusta jest?
Tak.
Super.
Ale troll. A może to nie ta skrzynia, po prostu troll.
To jest troll poziom Asian.
Hej, że jestem zajrzędzie z roli.
No bo wiesz, jest poziom master, jest poziom niemożliwy i jest poziom Asian.
Mhm.
Asian level. O, jest skrzynia.
Co dobrze mam sześćdziesiąt... Co mam, że mam sześćdziesiąt cztery łopaty?
<laughs> No i pusta skrzynia.
Kolejna pusta?
No.
Już wiem, o co chodzi. Tu chodzi... Czekaj, ja sobie torcza wezmę, bo widzowie mnie zabiją, że nic nie widzą.
No moi widzą wszystko, bo ja cheatuję.
No.
Jestem cholernym cheatuchem.
Cheater. Powiem mamie.
No też, też se zrobiłem. O, jest kolejna skrzynia diaksy.
So.
Ile? To może ty wiesz, bo ty rzadziej giniesz.
<laughs> Tak. <laughs> A straciłeś jakieś tamte rzeczy tam?
No tak, no w lawie tam straciłem kilka diaksów.
Mm, Zły człowiek.
Kilka diaksików straciłem.
Znalazłeś drugi skarb, zabierz go do bazy. Idziemy do baza.
No dobra, ale jak wyjdziemy do tej bazy, to co? Bo nie wyjść.
Nie wiem, zobaczymy. Zadania się już skończyły, ale escape nie idź dalej. Okej. E, czekaj. E, znalazłem skarb, zanieś go do bazy, a potem tu wróć.
A widzisz, a jednak jest coś.
Tak. Coś dalej.
Nas zaskoczył.
No, już myśleliśmy, że a, koniec będzie.
To, że to już koniec, a to nie, nie ma tak łatwo.
<laughs> No, no, no. <laughs>
Taka life'a. Life is brutal. Sometimes kopas w dupas.
Dobrze, już schowane, wracamy.
Ile mamy? czternaście na trzydzieści jeden.
A myślałem, że sobie szybko poskaczę, a to jest takie...
No, bo to powinno być na dwie kratki. Wtedy się pyk, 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 pykuje.
Mhm. B, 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 B i wystrzelili.
I ruszyli na początku.
Skrzynia, dwa minecarty, biorę jeden i w drogę.
Ja biorę drugi. I, w... I stoję w miejscu. Do... <laughs> Rewela! Po prostu.
Widziałem to.
<laughs> Rewela. Ja dzisiaj mam pełno szczęścia, słuchajcie. No, no tak, już siadłem sobie <laughs> do wózeczka.
Cześć. Jesteś tutaj? A, bo cię nie widzę.
Tak jestem. Tak. Aha, no bo po T P często jeszcze przez chwilę nic nie widać.
Aha, no dobra.
Hop!
Może cię zobaczę później. O, jesteś.
No cześć.
<laughs> Uwaga, ktoś właśnie ukradł z twojej bazy łupy. Musisz je szybko znaleźć. Więc idź do ich bazy i znajdź swój skarb. Okej, tylko mi otwórzcie, co?
Hmm.
O, to jest.
No, jest tam coś? A jest, patrz.
No. Idziemy bić lewaków. Chcesz łopatę?
No, ja mam żelazną.
<laughs> Tak jakbyś miał za mało.
W, nie, ale my to nic nie cheatujemy, to wszystko dozwolone. W zasadach było, tylko nie doczytaliśmy.
No. Tak. Jesteś w bazie nieprzyjaciela. Znajdź swoje łupy.
O! Czekaj, mam tu coś. Pusta skrzynia.
Pusta. Ja ich owalę. Pusta.
Pusta. O, cześć.
O, tu jest jakiś skok w dół. To ja skoczę.
To skacz. Tylko mi tam nie gin.
Oto twoje łupy. Zabierz skarb i spierdzielaj.
Mhm. <laughs> Tak napisane?
Tak.
Gdzie ty jesteś? A, tutaj.
Ej, tylko szesnaście diaksów więcej było.
Hop. No pewnie, że było więcej.
Czuję się oszukany. Co tu jest? To już koniec mapy. Pamiętaj, mapę stworzył Maniumek. Maniumek, musisz ją poprawić.
No, zdecydowanie.
Jeśli się spodobało, zostaw łapkę w górę, tak? Potwierdzamy. Chcesz więcej map? Pisz komentarz, pisz w komentarzach pod filmem. No bardzo ładnie, dobrze zrobione, nie? Patrz, coś jest niżej. Dom. Bom. Uwaga!
Jak jest T N T?
Mhm.
Jaki ma numer?
Wpisz I T N T po prostu.
I T N T?
Tak. I spacja T N T.
No nie, czterdzieści sześć, dobra, czterdzieści sześć.
A co, wysadzamy mapkę? Tak na, dob na dobry start, początek, koniec.
No.
O!
No cześć.
Jaki X-ray? Czekaj, czekaj, czekaj. Co my tu tutaj mamy? Jakieś tuneliki? Ach, lubię chodzić w T N T-kach.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, gdzie my to mamy? A, w narzędziach jest zapalniczka. Chyba giniemy od tego, nie? Jako administratorzy. Ups.
Eee, zginiemy.
Tak?
A nie. Nie rozprzestrzenia się T N T.
A, bo jest wyłączone, bo jest World Guard.
O. No to czekaj, czekaj.
No.
Burger, może to da się wyłączyć. Help?
A!
Nie, nie wiem. Chyba, chyba nie da się go z tego poziomu. Ale da się na serwerze zmienić i tylko go zreloadować tutaj.
No dobra, no to może to zrobię. Tylko jak?
Patrz, takie rzeczy latają na górze.
Co lata? No ty.
Jakie rzeczy są na górze? No zobacz.
A ja wiem, co to jest. <laughs>
Co?
To bo tak ten, bawiliśmy się z Crysisem w minigierki, chcieliśmy sobie zrobić i...
A to dlaczego to jest na escape'owej mapie? Czy ty następnąłeś gdzieś?
Wiesz co, bo to się samo tworzy przez plugin.
Nie. A, ambitnie.
<laughs> Chcesz, to możemy zagrać na szybko, bo to działa.
<laughs> Okej.
<laughs> Czekaj, czekaj, jak to się robiło? Kurczę, muszę sobie przypomnieć, ale to było coś na zasadzie party, chyba się to było up jeden. I teraz się tworzyło tabliczkę.
Mhm.
Tworzyło się tabliczkę o nazwie party, czy coś w tym stylu? Nie.
Ui.
Start party.
Hmm, nie pamiętam.
No trudno. <laughs>
Gdy indziej.
No, następnym, przy naszym następnym escape'ie zagramy.
Bo to, to była ta, ta, ta. No nieważne. Dobra.
Opa. No wiem, to takie, że znikają i trzeba szybko na jakiś ten wskakiwać, nie?
Dokładnie, dokładnie tak.
No. To, to, to jak na Minecraft Party, nie?
No dokładnie. No to co?
Dobra, to gdzieś staniemy się, pożegnamy. Tutaj na F pięć. Ładnie. Może, może tak o, o tak o, tak o.
Tego, bo będzie nam pięknie tutaj kolorowo.
Idź z tym brzydkim hełmem.
Mi na szczęście mój się spalił.
Wyrzuciłem łopaty. Ej no, nie zostawiać cienia, han.
O, ja mam clear i działa.
A, dobra. To co, dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej escape'ów na kanale, to po prostu możecie zasubować Purposa. To, to jest taki pierwszy punkcik. Jak zdobędzie suby, to wiemy, że chcecie escape'y. E, tak. E, i możecie nam też zaproponować jakieś mapki, wiecie, do, do, do opisu podać, podać, podać. My ściągniemy i sobie pogramy. Tak.
No, dokładnie tak.
Dobrze mówię? Dobrze.
Dokładnie. Tym razem poszukamy troszeczkę ambitniejszej jakiejś mapki może.
No.
O, diaksy fruwają.
Wszystko fruwa.
No to co? Dzięki.
No.
Trzymajcie się.
Tyle, na razie.
Cześć.
Cześć!